Throwing incendiary.
To.
Au.
Coalition wins.
No ej, to chyba dwa razy głowa.
Bomb has been planted.
Został.
I dwóch. Ach.
Bomb has been planted.
Raczej będzie sejwował ziomeczek.
Bomb has been planted. Breach wins.
Nice. Myślałem, że on mi salonka przyjdzie. Jakby przyszedł, to bym był zły. Lecimy.
Tego flesza to 2 lata mam. No i tyle.
Incendiary. Flashbang out.
Throwing incendiary.
Coalition wins.
Ale to jest piękny mecz, ale to jest piękny mecz. Chłop 26 robi 9, biegając, dosłownie. Comeback, nie ma opcji. Jak patrząc na wynik tego typa, jaką gra, nie ma opcji. On heady daje w biegu, nie? Co jest niemożliwe, nierealne.
Coalition wins.
No i nice.
Flashbang out.
Tossing a smoke grenade. Coalition wins.
Był na tym.
Throwing incendiary.
Flashbang out. Incendiary.
Throwing smoke.
Grenade out.
I się tak
Tossing smoke. Smoke.
uratowany.
Tossing frag.
Grenade out. Flashbang out.
No, no właśnie. Coś tak czułem.
Incendiary out. Incendiary out.
Grenade out.
Tossing frag.
Throwing smoke. Flashbang out.
Bomb has been planted.
The bomb is on B.
I'm defusing the bomb.
No, chciałem sobie tak kąt ustawić, żebym go namiał, wiedziałem, że mi tam wyjdzie. Tylko myślałem, że kurwa przestanę defować. Mogłem spróbować na fejka. Jeżeli szukasz tanich gierek, to zapraszam Cię na stronę ENEBA, która posiada dosyć spory ich asortyment i gdzie z kodem FPSMobile5 wyrwiesz je jeszcze taniej. Kupując z moim kodem wspierasz kanał i wiadomo, ja coś z tego mam i wy coś z tego macie, więc zapraszam, link w opisie. Mogłeś Gerwazy mówić, że chcesz grać, nie? Myśmy sobie zagrali, spadli razem. Jak tracić rangę, to wiesz, to razem, tak? A nie osobno. Kurwa. O, heada dostał, <laughs> ale no oczywiście nie dostał, tak? <laughs> Widziałem ten rozbłysk. No następnego wbijam. Bo słaba mapa widzę. Jaka słaba mapa? Ty jesteś słaby, stary.
Breach wins.
No i no koleś, który stał na spawnie. No i zajebiście. Szykuje się dobry mecz. Dobra, oni nie będą wiedzieć, że ja jestem w Warsa gram jakiegoś dziwnego. Samo nawet nie chce mi się grać i wkurzać na randomy, no jest jak jest. O. I nagle mi spiło na dół, nie? Ta MK to jest przedziwna. Bo płotek był na mojej drodze. Zawsze jak skanuję się przez płotek, to nagle się odpierają się dziwne rzeczy. Myślę, żeby stworzyć smurfaki i kierować słabszych widzów, to był mój smurf, że tak powiem, do grania z widzami. Tylko że się odjęła rzecz i mam mastera nagle na tym. I on żyje, nie? On żyje, ma się dobrze. Jest cacy, choracy. Nerwy w konserwy.
Bomb has been planted.
The bomb is on A.
No i bieg mi. No i to są właśnie skany, tak? Centralnie chłopa strzelają, ale on żyje. No i rower jest anty, nie? O, <laughs> nie da się, nie? Te barierki w tej grze <laughs> no to no są takie właśnie, nie? Rower go uratował, nie? Rower zatrzymał wszystkie pociski, jakie w niego leciały. To znaczy nie sam rower, tylko kurwa wiklinowy koszyk.
Grenade out.
No i chłop się schował już. Ja dostałem halfa mam. No i no jest.
Coalition wins.
Trzech snajperów mamy. W ogóle nie bejtujemy siebie, nie?
Tossing incendiary.
Incendiary out. Flashbang out.
Bomb has been planted.
Rower wykonany z materiałów kuloodpornych? Dokładnie tak. A przez jakiś betonowy posąg na mapie Legacy możesz kogoś zajebać. Oczywiście tak. Aż tak pamiętamy.
Grenade out.
Tossing incendiary.
No. A co się... Aha. Aha, okej. No dobra, nie no, ziomek miał wyjebane, tak. Fajnie, fajnie. Dobrze. Dobrze. Sam na A. 5 kątów, do patrzenia. Nie no, zajebiście. Pokczą, pokczą.
Grenade out. Throwing incendiary.
To.
Au.
Coalition wins.
Albo w ogóle zaakceptuję. Jakby go nie było, był disconnected, full, no to by znikła jedna ta ikonka po prostu, nie? Jednego playera. On jest.
Widzisz, tak fajnie, tak synchronicznie.
On jest aktywny.
Fire in the hole!
No dostałem za ścianą w ogóle. Plecy już.
Incendiary out!
Double kill, wow! Nice. Nice. Czemu żadnego głosu nie było, że wygraliśmy? Kurde, jak palaka nie kupię, bo akacza kupić. Było rajcowanie tutaj. Ogień z kurwami. <laughs> Nie będzie jakiejś większej różnicy. O, dostępne za plecy, o, jest grana. Tak, nie no, ogólnie to fajna gra. Ogólnie to fajna gra. Gra moich marzeń. W ogóle jak się była inna gra 5 na 5, która by działała pięknie, no to oczywiście na pewno bym w nią nie grał, tak, bo C-Ops zawsze w sercu, nie? W ogóle bym C-Opsa nie zostawił, nie wypierdoliłbym go nawet do okna życia, nie? Trzymałbym go w serduszku. Nie mam najda, żeby mu zabrać, no. On dostaje już tak za ścianą, bym powiedział, nie? O!
No blisko było, ale on... <laughs> Tak. O, bombę rzucił nagle i właśnie jakby był ak, taki typu, to by mi bombę rzucił, nie? A tamci nie rzucali. Tyle dostaję na pizdę i on z pistoletem grał, nie?
Tossing incendiary.
No przebieg jakoś.
Smoke grenade coming up.
Bomb has been planted.
Defuje czy nie defuje? No, kogo tu jest? No i diamenty, nie? I diamenty to mniej więcej tak wygląda gra z diamentami.